Panie pośle.
Okej, dobra, dobra.
Panie pośle, co pan robi?
O, tutaj prawie nadepnąłem. O, tutaj będzie wspaniale wyglądać.
Panie pośle. Panie pośle, co pan robi?
Tak, tak. Oj, tutaj już kolejny, o, proszę.
Panie Grzegorzu, co pan wyprawia?
Wspaniale, pięknie to wygląda. Bardzo ładne, bardzo ładne kolory.
Proszę usunąć stąd to pedalstwo, proszę pana.
O, tutaj kolejny.
Panie pośle.
O, proszę. O, jeszcze, jeszcze jeden.
Panie pośle, co pan robi?
O, cały czas depczę przez przypadek po nich. O, już. O, proszę bardzo, jeszcze.
Panie pośle, tak miałem pytanie. Czemu pan postawił te tabliczki tam? Przecież to hańba, żeby coś takiego w Sejmie było.
Drogi panie, hańba to jest, że w tym kraju w XXI wieku dyskryminuje się nadal normalnych, nikomu nie szkodzących ludzi, dodam Polaków.
Ale panie Braunie, bo to nie...
Tu jest Polska, szanowny panie, a nie Arabia Saudyjska. W naszym kraju szacunek należy się wszystkim Polakom, bez wyjątku.